I know we grew up a little too fast. I miss the days that we chill and relax. Where did the time go? It all passed. Now I need to go back. I had no worries, but always had.
Cześć, ja jestem Pancernik, witam was w kolejnym filmie z Car Mechanika na moim kanale. Dzisiaj, tak jak i w każdym z poprzednich filmów, kupimy sobie jakieś auto, odbudujemy je, może zmodyfikujemy, zobaczymy, co nam się trafi. Przed nami jest Mustang z poprzedniego filmu, więc jeżeli nie widzieliście poprzedniego filmu z Car Mechanika, to macie w górnym prawym rogu kartę z linkiem do tego filmu. Więc jeżeli nie widzieliście, to zapraszam, a teraz bez przedłużenia po prostu lecimy szukać jakiegoś fajnego auta. Ok, jesteśmy na aukcji, przejrzałem wstępnie, co my tutaj mamy ciekawego i moją uwagę przykuł ten oto Jaguar, którego sobie właśnie zobaczymy. Nie wygląda najlepiej na pierwszy rzut oka, ale też nie najgorzej. Mamy silnik, sam silnik wygląda w miarę na dobry, świeży. Brakuje kilku elementów. Mamy pięknego kota na znaczku. Tu mamy jakiś zielony element, mniejsza o to. I tak całe auto idzie do lakierowania. Ogólnie powiem wam tak, że auto wygląda na w miarę świeże i niezniszczone wbrew... Znaczy, wiadomo, brakuje trochę elementów, jest rozbite i, i tak dalej, ale całkiem, całkiem to auto wygląda. Myślę, że taki Jaguar F-Type byłby ciekawym autem do odbudowy. Szczególnie, że jest to dosyć świeże auto. Wygląda naprawdę nieźle. Myślę, że się na niego zdecyduję. Brakuje nawet kół, ale co to tam dwa koła. I tak będziemy zmieniać te koła na jakieś inne prawdopodobnie, więc to żaden problem. Zobaczmy sobie, co tutaj jest. Bardzo mały przebieg z tego, co widzę. No i fajna moc, bo jest to silnik V osiem o mocy pięćset pięćdziesiąt koni. Aktualnie nie jest to na chodzie, ale myślę, że spokojnie to odbudujemy i odpalimy. A więc ja kupię auto i widzimy się i słyszymy już, jak będę w garażu. Jak widzicie, auto zostało zakupione, jesteśmy pod garażem i myślę, że bez przedłużenia lecimy z odbudową. Na początek umyjemy sobie auto, żeby wiedzieć, nad czym dokładnie stoimy, jak auto, w jakim auto jest stanie, no i żeby się przyjemniej pracowało. Naprawdę auto zaczęło się błyszczeć po umyciu, więc nie jest źle, chociaż za chwilę zobaczymy sobie z bliska, w jakim to jest stanie. I myślę, że już tak kolorowo nie będzie. Zobaczmy, no dokładnie, w beznadziejnym stanie jest ta blacharka i lakier, no ale i tak auto idzie do malowania, więc tutaj żadnego problemu nie widzę. Bierzemy sobie auto na podnośnik, obok stoi Mazda z jednego z poprzednich odcinków z Car Mechanika. Teraz demontujemy sobie wszystkie jakieś elementy karoserii typu szyby, lampy, zderzaki. To, co nam jest obecnie niepotrzebne i co musimy naprawić bądź wymienić.
Ok, wszystko jest zdemontowane, jeszcze tylko z wnętrza wymontujemy fotel, bo jest on teraz niepotrzebny i tak będzie szedł do wymiany, aby auto było po prostu zrobione na sto procent. Teraz demontujemy sobie koła i myślę, że będę się przygotowywał do demontażu silnika. Ok, auto jest częściowo rozebrane, teraz wymontujemy silnik i damy go sobie już na stojak, niech sobie tutaj stoi. A w tym czasie idę zdemontować, rozebrać całe przednie i tylne zawieszenie, żeby została nam goła karoseria. I usłyszymy się chyba, jak już mniej więcej będzie zawieszenie złożone i być może silnik w samochodzie będzie się już znajdował.
Es el sueño el motor, son las metas a alcanzar. Siempre hay que descubrir la manera de vivir. Este lugar, esta tierra, tiene tanto que ofrecer.
Es el sueño el motor, son las metas a alcanzar. Siempre hay que descubrir la manera de vivir. Este lugar, esta tierra, tiene tanto que ofrecer. Tiene tanto que ofrecer. Tiene tanto que ofrecer.
Silnik został odbudowany, a więc pora go włożyć z powrotem do samochodu. Włożymy sobie silnik, następnie zamontujemy i złożymy, zamontujemy przednie oraz tylnie zawieszenie, no i polecimy dalej, czyli wydech, układ napędowy, takie rzeczy. Silnik mamy, więc lecimy z całym osprzętem, jeszcze jakieś tam rzeczy typu e, pompy A B S u, moduł A B S u, akumulator, zbiorniki, chłodnica i takie rzeczy. To wszystko sobie teraz zamontujemy i myślę, usłyszymy się, jak już będziemy szykować auto do malowania.
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Jak widzicie, aktualnie nasz Jaguar F-Type jest tak właściwie gotowy. Jeżeli chodzi o karoserię, jest odbudowany, jeżeli chodzi o wnętrze także, cały silnik, zawieszenie, wszystko jest zrobione. Jak widzicie, brakuje jeszcze tylko kół, które sobie właśnie teraz zakupimy. Zakupimy sobie jakieś felgi fajne. Zdecydowałem się ostatecznie, że wybieram, zostawiamy felgi, które były oryginalnie, tylko weźmiemy sobie trochę większe, żeby po prostu auto się lepiej prezentowało. Teraz sobie dobieram na oko mniej więcej, czy felgi mają być, mają mieć lep-, większe odsadzenie, czy nie, aby po prostu były w miarę na równo z karoserią, co by auto dobrze wyglądało. Teraz sobie zakupimy jakieś opony, myślę, że wyścigowe, ze względu na moc tego auta, co by dobrze się trzymało na drodze.
Worth the fight. Moving on alone was what felt right. 'Cause we were never meant to be. Dum dum da dum day. Dum dum da dum day. Dum dum da dum day. 'Cause we were never meant to be.
Teraz przyszła pora na polakierowanie całego auta. Ja się zdecydowałem na fajny niebieski lakier, który myślę, że pasuje do tego auta. Auto jest poskładane, jest gotowe, polakierowane, ale teraz trzeba ustawić jeszcze zbieżność, co by dało się tym autem jeździć w normalny sposób. Więc ustawimy sobie na szybko zbieżność, ustawimy sobie jeszcze światła, skoro jesteśmy od razu w tym miejscu. Za chwilę przejdziemy sobie na hamownię, gdzie sprawdzimy moc tego auta ze względu na drobne modyfikacje, które zaszły w tym aucie. Zobaczymy, ile to ma mocy, czy się zwiększyła moc, czy nie.
No i co tu dużo mówić, ustawiamy sobie światło. Elegancko ustawione, jedno, drugie. Przechodzimy na hamownię i zaraz zobaczymy, jaką to ma moc. Auto mamy schamowane, wyszło sześćset dwadzieścia trzy konie. Wynik myślę całkiem fajny. Nawet jest więcej koni niż myślałem, że będzie, ale myślę, że tutaj lepiej niech będzie więcej niż miałoby być za mało. Teraz przejdziemy sobie na małą jazdę próbną i zobaczymy, jak auto wygląda.
Wake up kicking myself. Exhale, cause the hell it helps, but same old way I felt. Resting on my shoulders, going out in the sleepless road. White eyes with the gaze of void. I go round and round. It won't let me out.
Jak widzicie, auto mamy gotowe, jest już skończone w pełni. Jesteśmy po jeździe próbnej, jeździ naprawdę fajnie, wygląda super, przynajmniej mi się podoba. Mam nadzieję, że Wam też. Jeden z widzów prosił o Jaguara zresztą, więc w sumie jest film z Jaguarem. Co tu dużo mówić, auto osiągnęło prędkość ponad trzysta kilometrów na godzinę, więc wynik naprawdę niezły. Prowadzi się bardzo stabilnie jak na taką moc i przyspiesza niczego sobie. Teraz widzicie, jak auto wygląda. I co tu dużo mówić, chciałbym Wam podziękować przede wszystkim za obejrzenie tego filmu do końca. Poprosić Was o łapkę w górę, jeżeli film Wam się podobał. Możecie pisać ko- komentarze i propozycje w komentarzach, jakie następne auto ma być w następnym odcinku. I subskrybujcie kanał, by być na bieżąco. Do następnych filmów, na razie i cześć!
I sing when I swim from the pressure.